Ja to nagrywam. <laughs> Kurwa, chociaż chwilę, nie? Widly w gnoju. Come on, come on, come on, bro.
Widle w gnoju.
I love you.
Everybody say it! Widly w gnoju, come on everybody!
Widly w gnoju.
Google nie może przetłumaczyć to.
Hmm.
Powiedz mu, żeby z tego chrząszcza powtórzył.
Że, że jak?
Żeby chrząszcza powtórzył, powiedz mu, bo to była beka.
Okej, and try uh, repeat. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
Co?
Syka.
Napisz to mnie.
<laughs>
Okej.
Napisz to mnie, przeczytam.
Ej.
Okej.
No, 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 no. Widly w gnoju. Come on.
Widlem w gnoju.
Yeah. Swój chłop.
Widlem w gnoju, w gnoju widlem, czużu, czużu.
Da-da-da-da-da. <laughs>
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
Yes, good. Good, good.
Very nice, man, very nice.
Very, very nice.
Co to znaczy?
Widly w gnoju.
Chrząszcz is betle, bitli.
Nie mogę się skupić, nie?
Ej, ciężko mi trochę słów, bo tak niby w Minecrafta się grało, to tam trzcina była, nie?
Ale ja nie rozumiem, co to.
Ale widły, wid, wi, widły w gnoju, widły.
Widle w gnoju.
Widły w gnoju set the rules. Rules, widły. Fuck.
No ciężko. Się skupiliśmy na nauce.
You are the best. Ukraine player. Really. Widle w gnoju.
Jest. Widle w gnoju.
Widle, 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 widle.
Chcesz do Kijowa? Kijowa. Na StarLadder.
E, ja bym chciał do Prypeci, wiesz? Prypeci. Czarnobyl i te sprawy.
При... Czarnobyl to dobrze.
Czarnobyl is good. Very good.
Byłem tam.
A porobiłeś zdjęcia?
Nie, nie.
A ja bym,
A nie, tak, robiłem, robiłem.
a ja bym też, wiesz, chciał jechać do Czarnobyla porobić zdjęcia, kurczę. Klimacik jest fajny.
Ja się urodziłem dwudziestego szóstego kwietnia.
<laughs> Dziecko Czarnobyla.
<laughs> Nie.
Dwa lata później. Later. Two years later.
Ej, tak samo jak ten film był, nie? dwadzieścia osiem dni później czy tygodni później, kurwa.
W piątek będę iść na StarLadder.
StarLadder, co to jest? Co to jest?
StarLadder?
Tak, tak.
Ta Virtus Pro, understand?
A, turniej,
Virt...
A.
turniej.
Turne, da, turne, Kio, StarLadder, Virtus Pro, Navi.
Yeah, Navi, yes.
Kto wygra? Jak myślisz? Kogo wstawiasz?
Shut the fuck up.
No, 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 no.
Nie wiem.
Guardian still good.
God sniper.
Shut the fuck up.
No. No, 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 mute, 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 please me.
I I ask you for what? No? Shut up.
Suck my dick. Widły w gnoju.
Eat dick.
Widły w gnoju. Boże, jak się wystraszyłem typka. Widly, widly, widly.
Eat dick. Eat dick.
Kurde, ale oni ostro cisną, taki pressure mają straszny.
Hehe.
Takie widły w gnoju prawdziwe. Widły w gnoju. Come on, repeat. Ej, no i co, już jest cisza? No.
I'm gonna this.
Widły gnoju. Sz, widle w gnoju.
Oh, I'm sorry.
What?
W gnoju widłem.
W gnoju widłem, ja. Or widle w gnoju. Gnoju, widle, gnoju, widle, widle, gnoju. Kurde, myszka mi coś tak się szczytowała. Jak klikam na tego, na, na zooma, wiesz, to mi tak dziwnie jakoś. O.
Oh no. Oh no.
Do widzenia, powodzenia.
Pomelo, kill me, Pomelo.
Do widzenia. Widle w gnoju.
Powodzenia, widle w gnoju.
Widle, wi, widle, widle.
Powodzenia, widle w gnoju. <laughs>